Od dziecka, od dziesięciu lat ja chciałam być nauczycielką.
Odeszła, myślę, że jedna z najważniejszych postaci w historii powojennej naszego miasta. Osoba, która uczyła nas, mnie, tego, że Pruszcz jest od kilkuset lat i że ma swoją całkiem bogatą historię. Odpadnie jedna z przyjemności, czyli wizyta w domu pani Józefy osiemnastego marca. Miałem nadzieję, że niebawem będziemy świętować sto szóstą rocznicę urodzin. Tak się nie stało. Dzisiaj jest Dzień Babci. Po raz pierwszy jej wnukowie, prawnukowie nie mogli złożyć życzeń. Teraz muszą robić to w inny sposób. Pani Józefo dla mnie była, jest i będzie Pani zawsze ważną osobą. Pani Józefo, dziękuję.
Dla mnie to była moja sąsiadka, ponieważ tak się złożyło, że mieszkaliśmy od lat sześćdziesiątych na jednej ulicy. Pamiętam ją jako nauczyciela. W tym czasie, kiedy byłem od sześćdziesiątego pierwszego roku w szkole podstawowej numer trzy w Pruszczu Gdańskim, ona była tam nauczycielem. Ciągle się z nią spotykałem. To była pani, która przychodząc do nas na zastępstwa, była zawsze taka otwarta, czuła, nigdy nie zrobiła nikomu krzywdy. Później, kiedy zacząłem pracę w Urzędzie Miasta w Pruszczu i kiedyś się spotkaliśmy przy pierwszej książce, którą pani Krośnicka chciała wydać, pomagałem przy tej książce, przy wydaniu. Wtedy zobaczyłem, jaką ona ma wiedzę, jaką ma pamięć, jak korzysta z tego, co zobaczyła i jak chce ludziom to przekazać.
Jestem w szkole, niech żyje niepodległa Polska. Ostatnie słowa pani Józefy Krośnickiej tak naprawdę oddają całe jej życie. Ta walka i duma z niepodległej, a oprócz tego duma z etosu nauczycielskiego, to były dwa podstawowe elementy, które ją przez całe życie napędzały i które do końca życia pielęgnowała. Dla mnie to jest koniec dwudziestego wieku. Zmarła osoba, która wyprzedziła trendy naukowe, która nauczyła nas czegoś takiego, co się nazywa transgresja międzypokoleniowa, bez której nie byłoby tożsamości miasta Pruszcz Gdański, tożsamości powiatu gdańskiego. Osoba niezwykle konkretna, ale też bardzo ciepła, przyjazna. To jest w ogóle fenomen, że młodzi ludzie, dzieciaki dwudziesto-, dwudziestoparoletnie mówiły o niej, co słychać u Józefy, co tam u Ziuty. To jest taka rzecz, której życzę każdemu, być osobą, która w takim wieku jest rozpoznawalna i lubiana przez tak naprawdę czwarte, piąte już pokolenie.
Pani Józefa Krośnicka, nasz ambasador, ambasador Pruszcza Gdańskiego. Ten tytuł został jej przyznany w dwa tysiące dziesiątym roku. Była nauczycielem, pisarką, napisała fantastyczne książki W cieniu Gdańska, o Pruszczu, o powiecie gdańskim. Była ogromną patriotką. Jeszcze w zeszłym roku jej słowa głęboko zapadły w naszą pamięć, jak mówiła o tym, że należy się cieszyć tą wolnością, która do nas przyszła, że należy szanować każdego człowieka. Była naprawdę kimś wyjątkowym, nie tylko wspaniałym nauczycielem, ale też człowiekiem, który swoją postawą pokazywał, jak być Polakiem.
Polecamy również zobaczyć Kroniki Mieszkańców Pruszcza Gdańskiego Józefa Krośnicka oraz sto piąte urodziny Józefy Krośnickiej w Pruszczu Gdańskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.